To ja. Zapraszamy do domu wiosnę. Trochę jajeczek, suszone gałązki, wazon i konewkę z wodą. Wkładamy patyki do wazonu. Trzeba dużo gałązek włożyć, żeby wyrosły listki zielone na wiosnę w domu i codziennie sprawdzać, czy rosną na nim listki, codziennie podlewać. Trochę możecie dużo po jednym gałązce dawać, żeby fajnie się ułożyło to tak dziwnie, a potem powieszamy jajeczko na sam koniec i pokażę jeszcze Wam to na koniec, jak to trzeba zrobić i dokładnie trzeba to robić. Ostrożnie, nie szybko. Po chwili włożyliśmy z moją mamą gałązki, żeby mi trochę pomóc, bo trochę nie umiałam. I teraz dajemy ozdóbki. Za dużo nie trzeba dawać, bo wtedy będzie dużo tego. I teraz powieszamy nie wszystkie na jednej gałązce. Jedno może się różnić, gdzie dacie. W ogóle oglądajcie do końca. No fajnie dało. Możecie nawet na najwyższą dać. Najładniejsze. Wtedy się też utrzyma może. I możecie wiszące ozdobki tam, ale takie jakby nadchodziła wiosna. Odkładamy na razie na bok, teraz zajmujemy się na duży. To można kupić w Leclercu. Po kwarantannie. Przesuwajcie sobie wazon, żeby patrzeć, czy już macie na jednej gałązce. Na razie odkładamy i znowu dajemy małe. Obracamy i widzicie efekt. Jeszcze trochę damy i trochę może się też obracać. Trzeba uważać, żeby się nie ukuć, bo to bardzo ostre. W oko można się ukuć, a to bardzo... Po 2 godzinach taki powstał nam nasze drzewko, a teraz podlewamy, ale ostrożnie, gdzieś dziurka. Teraz przeniesiemy to na słoneczne miejsce. Ale z wami się pożegnam sami. Teraz położę to słoneczne miejsce. I codziennie będziemy sprawdzać z moją mamą, czy urośnie zielone listki. Ale zanim się pożegnam z wami, to Do widzenia. Gosia.